Dlaczego już nie pomagam Polakom za granicą? Otóż wielokrotnie byłem proszony o drobne przysługi, tłumaczenie w bankach, w urzędach, lekarzach. Czasami nawet prosili mnie o bardziej fizyczne przysługi, jak naprawa jakiegoś sprzętu. I właśnie a propos tego ostatniego opowiem Wam pewną historię. Ekran mojemu znajomemu się stłukł, jako że miałem podobny model i wiedziałem dokładnie, jak wymienić go na nowy, zaoferowałem mu pomoc. Oczywiście zamówiłem ekran nowy na zamianę. Kiedy przyszedł, przyszedłem do niego do domu i zacząłem procedurę wymiany tego ekranu. Ale ci, którzy się dobrze znają na elektronice, wiedzą, że bardzo łatwo jest niestety uszkodzić podczas wymiany szkła matrycę pod spodem. No i trach tak się stało, że matryca się zniszczyła, ale powiedziałem do niego: słuchaj, zamówię nową matrycę i zrobię ten telefon tak czy siak. Zaoferowałem mu mój stary telefon na przeczekanie, zastępczy. I tak go nie używałem, leżał gdzieś tam w szufladzie. Przyszedł ekran z matrycą, wymieniłem go na nowy, telefon śmigał, ale człowiek udawał, że nic do zapłaty nie ma, że ekran, który zamówiłem razem z matrycą, był jakimś prezentem ode mnie i jakoś nie wychylał się, żeby zrekompensować tą przysługę. Powiem wam nawet więcej, ten człowiek po dzień dzisiejszy obrabia mi dupę po mieście, po tym jak pomagałem mu niejednokrotnie, nie tylko w naprawie elektroniki, ale właśnie nawet dawałem mu referencje, pomagałem mu finansowo, a na koniec po prostu kopnął mnie w dupę. Więc takie historie niestety za granicą są jak chleb powszedni. Dajcie w komentarzach informacje, czy też mieliście podobne sytuacje. Pozdro.